Proszę Państwa, zjedźmy na porządne tematy, na, na porządne, hardkorowe tematy, co wy na to, bo ja tak. Dziewięciolatka u, użyła sztuczek z programem, by uciec od porywacza, czajcie to? Gruby temat, gruby. Łapeczka w górę dla statystyk, komentarzyk dla statystyk, jak kradniemy, skradnijmy z klasy, klik w opisie do tego materiału, kliknijcie, włączcie, zostawcie coś tam po sobie. Jak chcecie komuś coś zostawiać, to tam, nie u mnie. Wysyłam wam na czacie też link do materiału i jedziemy, proszę Państwa. Zobaczmy, co tu się dzieje, jak to się stało i dlaczego się to stało.
Dziewczynka została porwana dzisiaj ze swojego domu. Policja nie ma żadnych śladów przy
Pizdu. Dziewczynka, ona wygląda, jakby miała ze dwadzieścia lat, kurwa. To jest dziewczynka? Patrzcie na te wrysy twarzy. Ona wygląda, jakby miała ze dwadzieścia lat. Dziewięciolatka niby. No nie róbcie se jaj ze mnie. Czy ona wam wygląda na dziewięciolatkę? Przecież ona ma rysy jak dwudziestolatka, no ludzie, no. Nasze dzieci szybko dorastają.
poszukiwaniu dziewięcioletniej Janet Tamayo. Dzwoń po policję, dzwoń po policję. Czy sprowadzimy ją do domu żywą? Według najnowszych statystyk F B I i National Center for Missing and Exploited Children w Stanach Zjednoczonych codziennie zgłaszanych jest około tysiąc dwieście sześćdziesiąt przypadków zaginięć dzieci. Większość, bo aż dziewięćdziesiąt procent, dotyczy najczęściej ucieczek z domu.
Jezu, ile?
Za to porwania przez nieznajomych to zaledwie trzy dziesiąte procent przypadków.
I aż.
Takie porwania zdarzają się więc wyjątkowo rzadko. Tylko trzydzieści dwa procent tych dzieci wraca do domu, większość w przeciągu pierwszych dwudziestu czterech godzin. Policjanci wiedzą, że kiedy od porwania upłynie czterdzieści osiem godzin, szanse na znalezienie dziecka żywego są właściwie bliskie zera. Jednak ta sprawa wymyka się wszystkim statystykom. Tym bardziej, że ofiara miała zaledwie dziewięć
A, no tutaj to wygląda jak dziewięciolatka, ale tam to w życiu nie wygląda, nie?
lat.
No.
ósmego lipca dwa tysiące trzeciego roku David Montiel Cruz przygotował się do porwania. Włamał się do domu, uszkadzając drzwi, wybił szybę w jednej z sypialni i przeciął kabel telefonu domowego, tak żeby ofiara nie mogła zadzwonić po pomoc. Kiedy dziewczynka, którą wybrał, wróciła do domu ze szkoły, szybko zorientowała się, że coś jest nie w porządku. David czekał już przed drzwiami. Kiedy przerażone dziecko nieco je uchyliło, sprawdził, czy na pewno jest same, a następnie siłą wszedł do środka. Zabrał dziewczynkę do pokoju jej brata i brutalnie ją zgwałcił. Pół godziny później związaną wrzucił do swojego samochodu.
Szczęście wyjątkowo mu nie sprzyjało.
Skurwysyn.
W tym samym czasie na podjeździe zaparkowało auto jej matki. Najpierw stoczył krótką walkę z jej piętnastoletnim bratem, Paulem. Następnie zaatakował jej matkę, kilkakrotnie uderzając ją w twarz ciężką patelnią, którą wcześniej próbował uderzyć go chłopak. Oboje leżeli nieprzytomni, kiedy odjeżdżał ze swoją zdobyczą.
O mój Boże.
Dziewczynka widziała to wszystko i nic nie mogła zrobić. Czy właśnie o to mu chodziło? Czy chciał,
Toż to kurwa jest jak... To, jak, to scena z filmu dosłownie. Ale odważny ten, odważny chłopak, że się rzucił na niego, no.
żeby cierpiała jeszcze bardziej? Kiedy zapytała, czy jej rodzina żyje, David tylko wybuchnął śmiechem. Dojechali na miejsce. Zaparkował samochód w garażu i wniósł dziewczynkę do domu. Specjalnie przygotowany pokój już na nią czekał. Mała przestrzeń, łóżko, telewizor, kilka plastikowych zabawek i łazienka. Jej cela. Jego
Co do chuja wafla, to, to... Ale widzieli jego twarz, widzieli wszystko, jakby... On myślał naprawdę, że zabił tą rodzinę? Oni, oni zginęli? Kurwa mać, Boże, to jest straszne, co tu się odwala. Tychon jebany.
miejsce zabaw. Udało się. Od piątku, czyli dnia porwania, do soboty David wielokrotnie gwałcił, molestował i znęcał się nad swoją ofiarą. Jednak z każdą upływającą chwilą ta dziewczynka, która wcześniej nie miała dla niego żadnego znaczenia, była tylko środkiem do celu, narzędziem do spełnienia jego chorych pragnień, zaczynała w jego głowie przybierać nieco inny obraz. Zobaczył w niej człowieka. Rozmawiała z nim, pytała o niego, na jego uśmiech odpowiadała uśmiechem. Skarżyła się, że choruje na astmę, potrzebuje leków. Czy to miało znaczenie? Czy
Ona była taka inteligentna, że ona go tak robiła, kurwa, psychicznie? Jakaś wybitna ta dziewczynka, kurwa, nie?
wpłynęło na jego decyzję, zmieniło jego plany? Być może. Być może się złamał, może złagodniał, chciał jej ulżyć albo wynagrodzić to, co przechodziła. Kiedy zapytał, czy jest głodna, dziewczynka od razu potwierdziła. David pozwolił jej samodzielnie zamówić pizzę. Przez telefon podawała pracownicy adres dostawy i numer telefonu. Była grzeczna, nie próbowała żadnych sztuczek. Był dumny. Kiedy dostawca przywiózł pizzę, Davida nieco zbiło z tropu. Do pudełka z pizzą przyczepiona była ulotka, a na niej twarz zaginionej dziewczynki. Szukali jej. Podał jej pudełko i z uśmiechem wskazał na ulotkę. Wiedział, że musiał się jej pozbyć. Dzisiaj. Powiedział to głośno i wyszedł.
Jednak nie zrealizował swojego planu. Jak to możliwe? Raz jeszcze ją związał i wrzucił na tył swojego samochodu. Było ciemno. Jechali całkiem długo. Wiedział, że dziewczynka
Strasznie opanowana. To, to jest prawda, czy on kurwa sobie wymyśla to? Ta dziewczynka była taka opanowana? To dorosły człowiek kurwa taki opanowany nie jest, a dziewczynka mała tak opanowana i taka inteligentna i go omociła jeszcze ten? Spoko... Jakieś wybitne dziecko. Nie czaję.
czuje, że to jej koniec. Nie była głupia, tyle zdążył się o niej dowiedzieć. Zatrzymał samochód
Nie zachowywała się jak ofiara, mega dziwne. No o to mi chodzi, ja nie wiem, czy on sobie wymyślił. To troszkę mi jest ciężko uwierzyć, bo jeszcze zrozumiałbym, gdyby ona była dorosła i zrozumiała, w jakiej sytuacji się stała i po prostu dzięki inteligencji zahamowała strach, wszystko inne i postanowiła jakoś się uratować, a jedynym uratowaniem siebie było wejście w tą grę i spróbowanie, wiecie, przekombinować, żeby psy- psychologicznie stłamsić oprawcę. Ale dziewięciolatka? Coś takiego zrobiła? To jest dla mnie aż chore. Nie wiem, ja mam wrażenie, że tu w chuja leci gościu, nie? Go, ale, no nie, no, no ja mam wrażenie, że to w chuja leci, jakoś przerysowane to jest. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić czegoś takiego. Żeby dziewięcio... Przecież to jest malutkie dziecko. Maciupkie. No matko, czytałem książkę o Nataszy i ona też była dość opanowana przy porwaniu, bo słuchała o podobnych historiach w telewizji i wiedziała, jak się zachowywać. Myślisz, że ona po prostu ulubiła takie te i oglądała sobie dużo takich? Matko boska, przecież to jest... Dla mnie to jest niepojęte, jak to dziecko się zachowało. Niesamowite. Jeśli to jest prawda, to ta dziewczynka jest niesamowita, nie?
na parkingu przy sklepie z alkoholem w San Palo Alto. Wyciągnął ją, rozwiązał i odjechał. Wcześniej jednak przyciągnął ją do siebie i powiedział, że jeśli kiedykolwiek powie komukolwiek o tym, kim jest i co jej zrobił, znajdzie ją, zabije ją i całą jej rodzinę. Chociaż plan był zupełnie inny, darował jej życie.
Prze- przegabaciła go. Przekabaciła. On psychicznie chory człowiek. On przegabaciła go. Ja pierdolę.
Trzy dni po porwaniu z własnego domu dziewięcioletnia Janet Tamayo była wolna. Oszołomiona dziewczynka wbiegła do sklepu, szukając pomocy. Mężczyzna za kasą od razu ją rozpoznał. Wszystko okej? Ty jesteś tą dziewczynką z telewizji.
A to ona?
Wtedy historia potoczyła się naprawdę szybko. Po chwili na miejscu byli już
Przecież ona znała jego adres, wszystko. Przecież on jej powiedział.
Nigdy, nigdy chyba nie słyszałam, żeby porywacz sam kogoś wypuścił. Ale to taki skurwysyn. Porwał dziewczynkę, zakatował jej rodzi- rodzinę, yy, trzymał ją, gwałcił sobie wszystko i wypuścił? Czemu? Jakiś chory psychicznie typ.
Policjanci z San Jose, którzy od trzech dni przeczesywali teren wzdłuż i wszerz, szukając zaginionego dziecka. Do Janet podeszła detektyw Randall, która prowadziła sprawę. Cześć Janet, mam na imię Heather, jestem tu, żeby ci pomóc.
Hello, Jeanette. My name's Heather, and, and I'm here to help you.
Wtedy dziewczynka zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Zamiast wybuchnąć płaczem, jak zrobiłaby większość dzieci w jej wieku, ona szybko zdała policjantce raport i wsunęła w jej ręce dowody. Zegarek należący do porywacza, plastikowego żółwia, którego od niego dostała i swoją bieliznę, żeby móc udowodnić napaść seksualną. Podczas
Dziewięciolatka, no ja pierdolę, no nie wierzę po prostu. No nie wierzę, po, no nie mogę w to uwierzyć.
gdy wszyscy jej szukali, dziewczynka obmyśliła w głowie plan. Plan, którego jej porywacz nie mógł przewidzieć. Od samego początku, mimo przerażenia i strachu, starała się robić co mogła, żeby zapamiętać i zobaczyć jak najwięcej. Kiedy odjeżdżali spod jej domu, była pewna, że jej rodzina nie żyje. Jednak zdążyła raz jeszcze obejrzeć się za siebie i zobaczyć, jak jej poraniona mama i brat próbują biec za samochodem. Żyli, a ona miała do kogo wrócić. W głowie liczyła i zapamiętywała zakręty. Najpierw opanowała ją panika.
I remember hearing my mom screaming, and it went quiet, and just thinking to myself, I'm not gonna make it.
Pamiętam, jak mama krzyczała, a później wszystko ucichło. Nie przeżyję tego.
I'm gonna die.
Umrę. Okazało się jednak, że w tym małym ciele drzemie ogromna siła. Janet wiedziała, że wszyscy jej szukają. Słyszała swoje imię w telewizji, widziała swoją twarz na ulotkach. Ludzie żyli tą historią. A ona chciała przeżyć, żeby móc opowiedzieć ją sama. Jak to zrobiła, kiedy jednocześnie tak bardzo cierpiała? Jak to możliwe, że dziecko miało w sobie taką determinację?
Like I started to break down and cry, and that was my only safe place, was the shower, because every time he left me in the shower, it was when he didn't touch me, he wouldn't hurt me, or he wouldn't rape me.
Załamałam się i zaczęłam płakać. Moim jedynym bezpiecznym miejscem był prysznic, bo za każdym razem, kiedy zostawiał mnie pod prysznicem, przynajmniej mnie nie dotykał, nie ranił, nie gwałcił. W głowie Janet
Jezu, no niewyobrażalne po prostu.
kłębiła się tylko jedna myśl. Albo będę walczyć, żeby się stąd wydostać, albo umrę próbując.
That gave me the strength either I'm going to fight to get out of here or die trying.
Moje życie było w niebezpieczeństwie.
My life was at risk. I said to myself, I have to have a conversation with him so he gains my trust.
Powiedziałam sobie, że muszę z nim porozmawiać, żeby zdobyć jego zaufanie.
Kiedy zapytała go,
Dziewięciolatka, nie? <laughs> Dziewięciolatka, no niebywałe. Jestem... Przepraszam, ale ja jestem w takim, jestem pod takim wrażeniem tej dziewczynki, że to jest szok. W sumie już kobiety, ale no wtedy była dziewczynką. Absurd, nie?
skąd jest, mężczyzna po raz pierwszy uśmiechnął się do niej, a ona, choć musiała ukryć obrzydzenie, uśmiechnęła się do niego. Krok po kroku zaczęła planować swoją szansę na wolność. Szybko zorientowała się, że kajdanki, którymi unieruchamiał jej ręce porywacz, miały magnetyczny zamek, który była w stanie rozpracować.
And I remember feeling with my fingers a little button and like a latch.
Pamiętam, że czułam pod palcami mały guzik, jakby zatrzask.
I realized that if I moved the latch one way and pressed that button, the handcuffs would release.
Zorientowałam się, że jeśli przesunę zatrzask i wcisnę ten przycisk, kajdanki się otworzą. To właśnie w tej chwili dziewczynka zebrała do kieszeni dowody, które później przekaże detektyw Randall. Największym błędem Davida było zamówienie pizzy. To, co dla niego było miłym gestem, dla Janet było nieocenionymi wskazówkami, które później mogły go pogrążyć.
He gave me his cell phone.
Miał komórkę, kazał mi zadzwonić po pizzę.
He had a cell phone
No, ona zadzwoniła znając adres po prostu.
with him, and he made me call for pizza. He gave me the phone number of the cell phone that he had, and I gave it to the man.
Podał mi numer jego komórki, a ja podałam go mężczyźnie z pizzerii.
The man on the other side of the phone said, "Can I get your address?"
Mężczyzna po drugiej stronie słuchawki zapytał o adres.
He told me the address.
Podał mi adres. Kiedy David przyniósł pizzę, powiedział, że będzie musiał się jej pozbyć. Zrozumiała, że chce ją zabić. Zebrała kolejne dowody jego zbrodni, wcisnęła je do pudełka po pizzy i wsunęła pod łóżko. Chwilę później mężczyzna wrócił do pokoju i zaczął dusić ją poduszką. Dziewczynka walczyła o życie, o jeden oddech. Prosiła go, by jej nie zabijał. Zaskakująco David odpuścił. Janet wciąż jednak była przerażona. Pamiętam, że płakałam i powtarzałam sobie, że zrobiłam co mogłam.
I remember just crying to myself and just saying, I did the best I could. I was just preparing myself
Przygotowywałam się na własną śmierć.
W pizdu.
for my own death.
Samochód się zatrzymał, a on
The car had stopped, and as soon as
To debil jakiś, nie, chory psychicznie typ po prostu, z jakimiś zaburzeniami po prostu. Chyba że był taki pewien, że ją zabije, może był taki pewien, że nikt go nie odnajdzie, nie wiem. Ale no jest, przecież ona przeżyła katurkię.
złapał mnie za włosy.
he stopped the car, he grabbed me by my hair, and I looked around and I was like, "Where are we?"
Rozejrzałam się dookoła i spytałam, gdzie jesteśmy, a on odpowiedział, że mnie wypuszcza.
And he was like, "I'm letting you go." And when he grabbed me by the back of my head, by my hair, he pulled me towards him.
Złapał mnie za tył głowy, przyciągnął do siebie i powiedział, że jeśli kiedykolwiek powiem komuś, co zrobił, kim jest,
He was like, "If you ever tell anybody what I did or who I am,
On ją potraktował jak takie normalne, zwykłe dziecko, które y, zrobił taką krzywdę, że ona po prostu, on myślał, że mają w garści, wiecie o co chodzi. Że zrobi wszystko, co on jej każe i właśnie samo to, że jak on jej kazał zadzwonić, ona zadzwoniła, on do niej gadał, ona mu odpowiadała, uśmiechała się, robiła wszystko, co on kazał, więc on miał takie dziwne poczucie, że o, ona nic nie zrobi. Jest głupia dziewczynką, która wszystko zrobi, co jej każe, nie?
No ja pierdolę.
More.
Cokolwiek o nim, wróci po mnie, zabije moją rodzinę i zabije mnie.
Anything about me, I will come back for you and I will kill your family and I will kill you too.
To, przez co wiele ofiar porwań traci życie, to odczłowieczenie. Porywacze nie widzą w swoich ofiarach ludzi, traktują je jak przedmioty, dlatego zabijanie przychodzi im z łatwością. Jednak zaledwie dziewięcioletnia Janet zrozumiała to, co dla wielu jest zupełnie nieosiągalne. Nawiązała z porywaczem więź. Przypomniała mu, że jest człowiekiem. Prawdopodobnie właśnie to sprawiło, że mężczyzna zwrócił jej wolność. To jednak nie koniec tej historii. Janet Tamayo miała niedokończone sprawy. Bez względu na to, czy kierowała nią adrenalina, czy determinacja, dziewczynka chciała doprowadzić sprawę do końca. Wszystko to, co robiła, zapamiętywanie adresów i telefonów, liczenie zakrętów, chowanie dowodów i zwracanie uwagi na detale, wszystko to miało teraz pomóc policji odnaleźć mężczyznę odpowiedzialnego za to piekło. Choć detektyw Randall wiedziała, że na dziewczynkę czeka zrozpaczona matka, musiała wykorzystać tę jedyną szansę.
No tak, no.
Do you think you can find his house?
Myślisz, że możesz znaleźć ten dom?
And she said, I think I can.
Myślę, że tak. Niedługo później policjanci wiedzieli już, gdzie mieszka porywacz Janet, David Montiel Cruz. Jednostka SWAT przygotowywała się do wejścia do środka. Dzięki rysunkom rozmieszczenia pomieszczeń, które stworzyła Janet, szybko zorientowali się, że przestępca ukrywa się na strychu. Kiedy mężczyzna zaczął stawiać opór i grozić policjantom, ci użyli psów. Cruz został
On, ona nawet zapamiętała jej chatę jego, nie? E, co ty masz z tymi brwiami? Daj cynk. E, ja sobie rozciąłem tutaj specjalnie, tylko że za grubo wyszło, wiesz? Chciałem taki cienki, ale nie wyszło mi tak cienko. Bo ja lubię tak. Mi się to podoba, wiesz? No. Jestem o e, politologii i wszystko, co widzę, potwierdza lata nauki. Hmm.
aresztowany. Na miejscu znaleziono dowody ukryte przez Janet pod łóżkiem w pudełku po pizzy, ale też nagrania z miejsca porwania, kajdanki i inne obciążające go dowody. Mężczyźnie postawiono dziewięć zarzutów, w tym między innymi porwanie, pobicie, napaść z niebezpieczną bronią, napaść na tle seksualnym i inne. Prokuratura nie proponowała mu ugody i w czasie procesu dwudziestosześcioletni wtedy Cruz został skazany na dożywocie.
dwadzieścia sześć lat pierdolony cwel miał. No nie, po prostu dwadzieścia sześć lat, kurwa jebany idiota. Aż niepojęte dla mnie.
Bez możliwości ubiegania się o
Ja bym, kurwa, zabrał skurwysynowi po prostu prawa człowieka. Zabrałbym chujowi jebanemu i do jakichś ciężkich robót. Całe życie powinien zapierdalać i pieniądze z tego na część na swoje wyżywienie, część na utrzymanie i część z tego powinna iść na tą dziewczynkę. Do końca życia, póki żyje, powinien jej bulić hajs.
Mała rekompensata, ale zawsze jakaś.
Wcześniejsze zwolnienie. Janet trafiła do szpitala. <clears throat> Mężczyzna nie tylko wykorzystywał ją seksualnie, ale też ranił. W czasie porwania dwukrotnie dźgnął ją śrubokrętem. Te rany potrzebowały szybkiej medycznej interwencji.
Ja pierdolę.
Kiedy dziewczynka po raz pierwszy od kilku dni zobaczyła w szpitalu swoją matkę, była przerażona jej obrażeniami, tak jakby jej własne zupełnie przestały mieć znaczenie. Pamiętam, jak zabrali mnie do szpitala, robili te wszystkie badania.
I remember them taking me to the hospital, running tests on me. I remember opening the door and seeing my mom, and her face was so bad.
Pamiętam, jak otworzyły się drzwi i zobaczyłam moją mamę. Jej twarz wyglądała strasznie.
Like, she didn't even look like my mom.
Nie wyglądała nawet jak moja mama. Dotknęła twarzy mamy i powiedziała, że jest ranna.
When she touched my mom's face, she said, "You're hurt."
Była taka odważna.
You know, she was so brave.
Nie przejmowała się sobą, martwiła się nami.
She didn't care about herself. She, she was worried about us.
Jesteś dla mnie wszystkim.
No.
Everything.
Chuj, kurwa, ten. Chuj, silna dziewczynka, nie?
Ty i Paul jesteście. Jestem przeszczęśliwa, bo
Więzienie jest pozbawione części praw człowieka. Części! Chuj mnie obchodzi część. Wszyscy, całe powinno się im zabrać.
jestem z moją córką. Rosalia jest jedną z tych mam, które w obliczu zagrożenia są w stanie zrobić dla swojego dziecka wszystko. Ciężko ranna starała się dogonić samochód, którym porwano jej córkę. Kiedy przyjechała karetka, musieli wpakować ją do niej siłą, bo nie zamierzała sięgać po pomoc, dopóki jej córka była w niebezpieczeństwie. Nie mogłam nic zrobić, nie ochroniłam swojego dziecka.
Kurwa, po matce, nie? A co miała zrobić, jak kurwa ją zaatakował, nie?
Jednak to właśnie dzięki wychowaniu zaledwie dziewięcioletnia Janet nie spanikowała i w sytuacji zagrożenia życia wykazała się dojrzałością, jakiej nie mają w sobie nawet niektórzy dorośli. Rosalia ją ochroniła, choć sama w to nie wierzyła. Janet długo nie była w stanie wrócić do normalnego życia. Przez ponad sześć lat była pod opieką terapeuty, próbując przerobić swój paniczny strach.
No, nie ma się co dziwić, kurwa mać.
Bała się mężczyzn, bała się wychodzić na zewnątrz, bała się świata. Jednak coś się zmieniło. Coś się w niej odblokowało. Mój strach zmienił się w odwagę.
My fear turned into courage. And I told myself, I'm a fighter.
Powiedziałam sobie, że jestem wojowniczką. Uda mi się.
I'm gonna make it.
I miała rację. Janet wystąpiła w wielu programach telewizyjnych, udzieliła dziesiątek wywiadów, dzieliła się swoją trudną historią wiele razy. Została głosem porwanych i skrzywdzonych. Przekuła najgorsze chwile swojego życia w coś dobrego. Janet Tamayo poszła jednak o krok dalej. Postanowiła, że tak jak detektyw Randall, chce pomagać innym, chronić ich i wymierzać sprawiedliwość. Dziś uczy się, żeby zostać policjantką.
Hmm. Grubo. Gruba historia, powiem wam szczerze. Ciężko uwierzyć, że tak ten... Też się boję mężczyzn. No słuchaj, no po takim czymś, no to nie ma co się dziwić, że się boisz, że się dziecko boi mężczyzn, czy ktoś, kto został skrzywdzony. To tak to działa właśnie, nie?
E, To też tak myślę, chociaż z drugiej strony jest w krajach skandynawskich coś takiego jak e, Open Prison i podobno to pomaga w realiz- resocjalizacji, ale to zależy od rodzaju przestępstwa. Ale tam to chyba jeszcze nawet ten i morderców y, traktują jak ludzi i to, wiesz, powoduje, że oni się niby zmieniają, no ale kurwa mać, weź traktuj takiego cwela jak ten, jak kogoś godnego w ogóle życia. On nie jest godny życia, ten kurwa chujek. Dajcie spokój.